Nie ma problemu.
Pan wypowie się, ta limuzyna została zamówiona Wojtkowi, tak?
Tak, Wojtkowi została zamówiona.
Na urodziny, tak?
Na urodziny na 6 godzin.
Mhm.
Pani zapłaciła przelewem za 6 godzin.
Tak. Podoba się auto?
Co?
Podoba się auto tobie?
Ja takie mam.
Takie masz? O, tam stoi, te zielone.
Nie.
To możemy się zamienić, no.
Nie. A chcesz pan? Panie Sławku.
No chyba nie, no.
A chcesz?
Żartowałem.
Ja taką samą jeżdżę, wiesz pan gdzie?
Gdzie?
Do Sejmu.
Tak?
Bo ja jestem, wiesz pan kim?
Posłem.
Ja nie oglądam zbytnio YouTube'a czy tam czegoś, nie mam czasu.
Posłem. I powiem, taka limuzyna nie zabiera. Czarna.
Czarna Wołga chyba.
O 21 przyleci.
I tu jest, panie kochany, u pana baryk jest?
Tak. Tam nagraj kiedy chcesz, nie? Dzisiaj czy jutro nawet, no.
Ale u pana baryk jest zamontowany?
Jest zamontowany, jest.
A masz co do baryków Krzysiek wstawić?
Kurwa, wszystko wypili, no.
Jak jeździłem jeszcze w Transmleczu, PTHW, to woziłem dywany do Grecji.
No proszę.
Z fabryki dywanów.
Do Grecji woziłeś?
Tak.
No to i przywiozłeś z Grecji dywan z powrotem?
Nie, ja sobie zakupiłem.
W Grecji?
Tam tanie dywany.
Ale przywożone z Polski?
No. Ale to produkowane byli tak w Grecji, tu szli do nas i z powrotem tam.
Do Grecji z powrotem?
Do Grecji.
I w Grecji kupowane.
Bo tak kurwa ten kupywał nasz rząd komunistyczny.
Aha.
Tam kupywał, płacił dla Greków, wiesz, tam fabryka była, robili dywany, jedź do Grecji, przywoź tu, bo kiedyś nie było dywanów.
No. No. No.
Tu przywoź z powrotem.
Do Grecji.
Tylko na papierku było, że wiesz co, że my mamy te dywany.
Jedzie, jedzie. Aha. To my nie mieliśmy dywanu, bo one były w Grecji.
No. I tak.
Potem z Grecji przyjeżdżały tu.
Do hurtowni przyjeżdżali fabryki. Ja przywoziłem z Grecji do Grecji za jakiś tydzień czasu,
No. Jechali do Grecji, potem je kupować z powrotem.
a z powrotem to jak kurwa wiesz, jak oni jechali tam i tam tanie byli, wiesz, dywany.
No tak, ale to ty Ty też nie jeździłeś.
W Kętrzynie jeździłem.
Na wielbłądzie?
Jeszcze jak małe dziecko było.
A skąd się w Kętrzynie, kurde, wielbłąd z Afryki znalazł?
W zoo.
W zoo nie pozwalają jeździć, no Krzysiek.
Było pokaz wielbłądów. Parę sztuk przywieźli na pokaz. Jeszcze małe dzieci, które chciał dotykał wielbłąda.
To jak ty wsiadł na tego wielbłąda, ty mi powiedz.
A on łoży się.
A, i to był jednogarbowy czy dwu? Bo są dwa rodzaje wielbłądów.
Jedno.
Jednogarbowy.
I siodło.
Na garbie?
Na garbie. Tak jak na konia nakładasz.
To jeszcze może...
Tu gdzie przestrzeń pomiędzy tymi garbami. To łoży siodło.
No ale ty mówisz, że był jednogarbowy. To jak jest jednogarbowy, to jak ma garba, to ma albo z przodu szyję, od razu od garba szyję, a z tyłu dupę.
No. No. To tutaj jak garb, to nasz bliżej szyję łożył. Ale to siodło takie nieduże.
I ty jeździłeś?
Ja jeszcze małe dziecko byłem, to wiele. Czym?
Jaką prędkością ten samochód może maksymalnie jechać? Z obciążeniem i bez obciążenia.
Z obciążeniem można do 240 km na godzinę jechać.
Z obciążeniem? A bez.
Bez obciążenia. A z obciążeniem to mniej pociągnie, dlatego że obciążony jest silnik i tak dalej.
Dziękuję.
Artykuł mówi 182, że kto bez tego prawa oczernia człowieka innego, podlega karze od roku do 12 lat albo 250 zł
Mandatu.
kary.
Kary, mandatu.
Mandatu.